Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Na festyn przygotowano loterię, w której było sto dwadzieścia losów, w tym osiemdziesiąt wygrywających. Przed rozpoczęciem festynu dołożono jeszcze dwadzieścia losów wygrywających i dwadzieścia przegrywających. Czy prawdopodobieństwo wyciągnięcia losu wygrywającego w tej loterii zmieniło się po dołożeniu losów? Wybierz odpowiedź A albo B i jej uzasadnienie spośród pierwszego, drugiego albo trzeciego. Więc jakie mamy uzasadnienia? Może zapoznajmy się z nimi. Różnica liczby losów wygrywających i przegrywających po dołożeniu losów jest taka sama jak na początku. Dołożono tyle samo losów wygrywających, co przegrywających. Zmienił się stosunek liczby losów wygrywających do liczby wszystkich losów. Więc my będziemy właśnie obliczać stosunek, jaki był na początku, a jaki był po dołożeniu tych losów. Więc zobaczmy, co było na początku. Były losy wygrywające, przegrywające i razem. Razem wszystkich losów było sto dwadzieścia, wygrywających osiemdziesiąt, bo to jest treść zadania. No to ile było przegrywających? Od stu dwudziestu odejmujemy osiemdziesiąt, to jest czterdzieści. Co się dzieje? Później dokładają dwadzieścia losów wygrywających, dwadzieścia losów również przegrywających, no to mamy wygrywających już sto, przegrywających sześćdziesiąt, to ile razem jest? Jak do stu dwudziestu dodamy te dwie dwudziestki, wychodzi sto, sto sześćdziesiąt, tak? I teraz ułożymy stosunek. <clears throat> Pytanie było, czy prawdopodobieństwo wyciągnięcia losu wygrywającego w tej loterii zmieniło się, więc losy wygrywające. Tych losów wygrywających jest osiemdziesiąt, a wszystkich sto dwadzieścia. Czyli mamy taką proporcję osiemdziesiąt wygrywających do stu dwudziestu. Oczywiście skracamy. Tutaj po jednym zerze możemy skrócić, wychodzi osiem do dwunastu, jeszcze skracamy przez cztery, wychodzi nam dwie trzecie. Czyli dwie trzecie jest to prawdopodobieństwo wylosowania losu wygrywającego. Tak było na początku. A jak jest później? Czyli wszystkich losów już jest sto sześćdziesiąt po dołożeniu tych losów wygrywających i przegrywających, natomiast wygrywających mamy sto. I tu również skracamy po jednym zerze, więc zostaje, więc na dole nam zostaje szesnaście, a na górze dziesięć. <clears throat> Skracamy jeszcze przez dwa, więc dziesięć na dwa to jest pięć, a szesnaście na dwa to jest osiem. No i mamy pięć ósmych.
No i proszę zobaczyć, <clears throat> oba ułamki są już nieskracalne, tak? Więc proszę zobaczyć, że tutaj nam się zmieniło. Zmienił się stosunek liczby losów wygrywających do liczby wszystkich losów. Dlatego też powiemy, że tak, prawdopodobieństwo wyciągnięcia losu wygrywającego w tej loterii zmieniło się, ponieważ zmienił się stosunek liczby losów wygrywających do liczby wszystkich losów. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.